Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem troszeczkę opowiedzieć o drodze po nawróceniu, czyli jak ona wygląda, jak wygląda zejście z tej drogi zła i wejście na drogę Boga. I tu chciałem przedstawić wejście na drogę Boga przede wszystkim, czyli Kościoła i sakramentów, czyli i też oczywiście modlitwy. Wtedy, kiedy my schodzimy z tej złej drogi i wchodzimy na drogę Boga, zaczynamy się jednoczyć z Bogiem. Dokładnie, czyli, czyli, czyli schodzimy z tej złej drogi i wchodzimy na drogę Boga i Bóg w, nas, w naszych sercach zamieszkuje. I, i, i wtedy właśnie zaczyna się to jednoczenie. Ono się dzieje, tak jak piszę, poprzez wejście na drogę Kościoła, na drogę sakramentów i na drogę przede wszystkim modlitwy, czyli człowiek się też jednoczy, a przede wszystkim poprzez modlitwę, poprzez dar długiej modlitwy. I teraz ja tutaj opisałem, że temu jednoczeniu się z Bogiem y, towarzyszy cierpienie, czyli, czyli to jednoczenie się z Bogiem właśnie jest poprzez cierpienie, czyli tak się odbywa. I tu wymieniłem y, trzy duchy, które w tym właśnie czasie, czyli zejścia z tej drogi złej, wejścia na drogę Bożą i jednoczenia się właśnie z Bogiem, które są i które towarzyszą zawsze, można by powiedzieć zawsze. Także tu się też oprę później na książce świętej Edyty Stein Wiedzy Krzyża, w której właśnie znalazłem potwierdzenie tego, o czym będę mówił. Czyli pierwszy duch to jest duch bluźnierstwa, który on bardzo często występuje, kiedy właśnie po nawróceniu zaczynamy się modlić na różańcu, czyli wtedy on zaczyna dokładnie przeszkadzać, zaczyna, zaczyna nas dręczyć. On może się pojawić podczas odmawiania różańca, czyli możemy dokładnie słyszeć, słyszeć, tego słowa się nie boję użyć, słyszeć, Myśli, to znaczy myśli bądź głosy bluźniercze na nas, wyzwiska, na świętych, na Boga, na Matkę Bożą. Czyli takie coś się pojawia. Jest to wtedy atak ducha bluźnierstwa. Możemy go usłyszeć, będąc w kościele, czyli będąc w kościele na mszy, bądź, bądź będąc na adoracji, czyli też możemy go y, usłyszeć. I teraz na czym y, y, polega walka z nim, czyli na tym, że jeżeli takie coś się stanie i takie coś zaczniemy słyszeć, żeby wiedzieć, że to się stało po nawróceniu, że to się stało na przykład podczas modlitwy czy, czy, czy podczas adoracji, że to nie jest nasze, czyli to pierwsze, żeby wiedzieć, drugie, że, że to jest duch bluźnierstwa, czyli, czyli, czyli te, te dwie rzeczy, żeby wiedzieć, który nas po prostu atakuje, który zaczyna nas dręczyć, chce nas na początku wtrącić w taką, w taki stan paniki, żebyśmy uciekli, wybiegli, spanikowali, szukali pomocy, kręcili się i tak dalej i, i, i po prostu mówili o tym i byli w szoku, że tak powiem, nie? Czyli na tym polega jego y, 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 działanie. Teraz jak mu się oprzeć? Nie zwracać uwagi, czyli chodzi o to, żeby się oddzielić od niego, żeby wiedzieć, że ty jesteś, przykładowo, ty jesteś człowiek i ty jesteś tu w tym momencie na modlitwie, a to jest głos z boku, czyli to jest duch z boku, duch bluźnierstwa, który bluźni, czyli rozdzielić to, czyli nie zwracać na te bluźnierstwa uwagi, nawet jak je słyszysz, czyli dalej się modlisz, bądź jak jesteś w kościele na adoracji, dalej trwasz na tej adoracji, dalej się modlisz i nie zwracasz na to uwagi. No i przede wszystkim tu to się jedno z drugim wiąże, że nie przytakiwać temu, czyli nie przytakiwać temu, czyli kompletnie nie zwracać uwagi. Czyli ten duch się pojawia. Drugi, który się pojawia, to jest duch przewrotności, czyli, czyli dokładnie tu chodzi o y, tego to duch przewrotności, czyli skrupulanctwa. I y, tutaj y, ja podawałem już w jednym filmiku taki przykład. On poprawia, czyli, czyli ten duch y, poprawia ciebie, poprawia postawy różne, czyli ja na przykład miałem takie zdarzenie, że siedziałem w kościele oparty o ławkę, kiedy na mszy, kiedy wszyscy przyklęknęli, ja się oparłem tyłem i tu zostałem jakby poprawiony, czyli zaczęły przychodzić z boku, znowu z boku, czyli o to chodzi, że z boku to nie były moje myśli, tylko z boku podpowiedzi zaczęły przychodzić myśli, że ta postawa jest niegodna, że muszę się wyprostować, że ja obrażam Boga i tak dalej.
I często też temu towarzyszą odczucia, czyli takie, takie coś nieprzyjemne. Dopiero jak się poprawisz, to on odchodzi i wtedy te odczucie nieprzyjemne też odchodzi. Ale to jest właśnie duch skrupulanctwa, czyli ten duch przewrotności, który cię poprawia. No i tutaj trzeba się jemu przeciwstawić, czyli chodzi o to, że żeby w jakiś sposób z nim walczyć, czyli przeciwstawiać się jemu cały czas, czyli jeżeli on ci takie coś podsuwa, że ty masz się nie opierać, to jak najbardziej tego nie słuchać, tylko się dalej opierać, aż do momentu, kiedy on odejdzie. I on się może w różnych, przeróżnych skrupułach pojawić, czyli takim rozeznaniem jest to, że jesteś dręczony, czyli że coś cię do czegoś przymusza dokładnie. Tu powiem, że Bóg nie przymusza do niczego, bo Bóg jest wolnością, czyli dokładnie głos z boku, który słyszysz, bądź myśl, bądź jakaś podpowiedź, bądź jakieś odczucie, żebyś coś zrobił inaczej, czy przykładowo przeżegnał się inaczej też, bo no też taki przykład powiem, że żegnałem się, znaczy pewna osoba się żegnała tu dotąd, do mostka i później została, a to już przez człowieka poprawiona, że to nie jest właściwy krzyż, że właściwy krzyż to jest do pępka i tak dalej. I tu też ten duch skrupulanctwa zamieszał, bo ta osoba później, która została poprawiona, strasznie źle się czuła, czyli jeżeli byłoby to od Boga, ona by się czuła dobrze, ona by czuła radość, ona by czuła miłość. Natomiast ona się czuła fatalnie przez kilka dni, dlatego to był, tu twierdzę ze stuprocentową, ze stuprocentową po prostu przekonaniem swoim, że to był duch skrupulanctwa, ponieważ ta osoba się źle czuła. I jeszcze tu podpowiem, że nie ma czegoś takiego, można się żegnać do mostka, przeżegnać się i można się niżej też przeżegnać, natomiast samo poprawianie, jeżeli takie coś się dzieje, to już, to już jest duch skrupulanctwa, czyli temu się trzeba przeciwstawić, czyli jeżeli taka osoba pojawi się na horyzoncie i zacznie cię poprawiać, wtedy nie słuchaj i odejdź. To jest przeciwstawienie się i w żadnym wypadku nie próbuj tak robić, jak ona ci po prostu podpowiada. No i o to chodzi właśnie z tym drugim duchem, to jest, to jest właśnie ten duch przewrotności, czyli skrupulanctwa. Później następny, trzeci duch to jest duch nieczystości, czyli jak on działa? Może podsuwać obrazy erotyczne, czyli, czyli coś nagle się też pojawia w twojej wyobraźni, czego ty po prostu nie chciałeś sobie wyobrazić, bo przykładowo jesteś na adoracji i pojawia ci się jakiś obraz erotyczny, bądź może to być w domu podczas modlitwy różańcowej, bądź podczas mszy.
Czyli takie coś też może być i to jest też atak ducha nieczystości. Może też atakować podnietami, czyli, czyli no ja tu napisałem, że tu jest najlepsza modlitwa, że tu w ogóle jest w tych wszystkich trzech po prostu sytuacjach najlepsza modlitwa różańcowa. Często zły duch, tu dalej o nim powiem tak krótko, często zły duch nieczystości doprowadza nas do grzechu nieczystości, czyli, czyli ja to nazwałem poprzez właśnie pokazywanie obrazów, tu wiadomo, obrazów różnych erotycznych i poprzez do, no, dotykanie, że tak powiem, nas podnietami, czyli, czyli też tak działa. Czyli, czyli wchodzą obrazy erotyczne w to i podniety, które my po prostu czujemy, a których nie chcemy. Czyli nie chcemy tego. Jeżeli idziemy już drogą Bożą i, i, i trwamy w sakramentach i przy Kościele takie coś się pojawia, to to nie jest nasze, bo my tego nie chcemy. Czyli to jest z zewnątrz. Czyli to jest ten właśnie duch y, nieczystości. Ja tutaj y, napisałem y, o tym, że y, są to upokorzenia, czyli, czyli, czyli z jego strony nas, ponieważ jest to coś, czego nie chcemy, ale poprzez naszą słabość możemy ulec temu i popełnić grzech. Czyli poprzez te podniety, obrazy, głównie podniety, on może nas doprowadzić do grzechu nieczystości. Dokładnie. Czyli my nie chcemy tego, czyli to jest bardzo ważne, że my tego nie chcemy robić, ale popełniamy to. Czyli ze względu na naszą słabość, ja napisałem, jest, tu, jest to upokorzenie i zarazem gwałt na nas, ponieważ my tego nie chcemy i bronimy się przez jakiś czas przed tym, czyli tak też jest, czyli, czyli jeżeli my się bronimy, a dotykają nas mocne podniety i nie chcemy tego, dlatego nie bałem się użyć, okre- określić to właśnie słowem gwałt. Gwałt. A gwałt znowu jest upokorzeniem nas. Czyli, czyli o to tutaj też chodzi, czyli tak w ten sposób działa duch nieczystości. I tu piszę dalej o nim, czyli jeżeli do, do takiego czegoś dojdzie już, czyli do upadku naszego, czyli są to nasze upadki, poprzez które widzimy naszą słabość, czyli To też jest bardzo widoczne. To, że jesteśmy słabi jako ludzie, czyli no nie na, często jest tak, że nie dajemy rady się po prostu temu przeciwstawić. Jesteśmy, widzimy też, że jesteśmy grzeszni, czyli widzimy, że upadamy. Upadki często powodują to, żebyśmy nie unosili się pychą. Czyli to też może się dziać z tego powodu, żebyśmy nie unosili się pychą. Tylko, tylko po prostu upadając widzieli też, że my jesteśmy bardzo słabi, upadamy i, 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 i dlatego poprzez to rozumieli innych, którzy są słabi, czyli rozumieli, potrafili podać temu słabemu rękę, a nie go oskarżyć, obwinić, czy po- pokazać palcem, jaki on to jest zły. Czy jakby taki wniosek z tego wyciągnąłem, z tych, z tych, z tych upokorzeń, z tych, z tych upadków właśnie poprzez tego ducha nieczystości. I tu się też na, na koniec posłużyłem fragmentem z Pisma Świętego, to jest drugi list do Koryntian dwanaście siedem, to mówi święty Paweł. Aby zaś nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, został mi dany oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował, żebym się nie unosił pychą. Czyli, czyli święty Paweł, czyli został mu dany wysłannik szatana, żeby go policzkował w jakiś tam sposób, żebym się nie unosił pychą. Także, także też czasami tak jest, że właśnie odnośnie tych upadków, że te upadki pokazują przede wszystkim nam to, że jesteśmy słabi i potrafimy drugiemu przede wszystkim podać rękę, a nie go wytknąć palcem, czy pokazać to, jaki to on jest zły, a my, ci, my, my jesteśmy ci wspaniali, którzy przestrzegają wszystkich dziesięciu przykazań. I tutaj dalej odnośnie tych trzech duchów właśnie przeczytam, jest to wie, wiedza Krzyża święta Teresa Benedykta od Krzyża, Edyta Stein, patronka Europy. Czyli tak wygląda ta książka. I tu jest opis tych dokładnie trzech duchów, o których ja tam mówiłem. I jeszcze raz podkreślę, że ta książka ma imprimatur Kościoła katolickiego. To znaczy dokładnie, że to, co tu jest napisane, to jest prawda.
I tu ja przeczytam o nocy ciemnej, czyli przed wejściem w noc ducha do oschłości i pustki dołączają się jeszcze bolesne próby przykrych pokus. Duch nieczystości i bluźnierstwa nęka wyobraźnię. Duch przewrotności wtrąca duszę w tysięcz, tysiączne skrupuły, zamieszanie i bezradność. Burze te umacniają i hartują duszę. Nie wszyscy jednak doświadczają tak ciężkich prób. Wielu w ogóle nie wychodzi poza ten stan przejściowy, lecz ci, którzy dochodzą do celu, cierpią bardzo. Czyli tu też chcę zwrócić uwagę na te, te dwa słowa ostatnie, że lecz ci, którzy dochodzą do celu, cierpią bardzo, czyli cierpią bardzo, czyli te dręczenia, które nas dotykają, one są zazwyczaj po nawróceniu, kiedy my się jednoczymy z Bogiem, czyli jest to cierpienie, tak jak tutaj jest właśnie napisane w Wiedzy Krzyża i są te, te trzy duchy, które nas nękają, tutaj opisane, czyli jeszcze raz powiem, duch bluźnierstwa, duch nieczystości, duch prze, przewrotności, czyli ten duch, który wtrąca nas w, tysie, w tysiączne skrupuły, y, y, tworzy zamieszanie i bezradność. I tu jeszcze kawałeczek dalej przeczytam. Im wyższy jest stopień miłosnego zjednoczenia, do jakiego Bóg chce człowieka doprowadzić, tym oczyszczenie jest bardziej gruntowne i dłuższe. Czyli, czyli w tych, w tych, w tych cierpieniach właśnie chodzi o oczyszczenie człowieka po to, aby człowiek mógł, czyli dusza człowieka mogła się zjednoczyć z Bogiem. Także tym się dzisiaj dzielę. Dziękuję. Z Panem Bogiem.